Szefowa ma fajny biust.
Zrobiłam z, stać mnie. Z, z szefową.
Szefowa, ale może to... My się już tyle znamy, może, może, może gdzieś pój, pój, nie, może gdzieś pójdziemy.
A co to może... Możesz popatrzeć. Za darmo.
Kurwa, szefową podrywasz? Ja nie, ja myślę, że nie widziałem.
No ja się nie mogę kurwa powstrzymać, widziałeś ją?
Ja widziałem te cyce, kurwa, w nocy też oczy odwracam.
Cyce?
Ale tak awansu nie dostaniesz, mendo.
To są balony!
Eee, ja raportuję w Excelu. Eee.
Dzisiaj znów zjebałem drukarkę, znów idę do szefowej.
Ale ja dzisiaj z nią wychodzę na kolację, rozumiesz to? Wypierdalaj.
Ale...
Dobra, a ona będzie robić się test ciążowy, ha? Sprawdzać, no. Pewne tematy.
A wczoraj już robiła skrobankę.
Ale, ale czekaj, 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 czekaj. Ty szmato.
Jak do szefowej mówisz? Zwalniam cię! Won! Won! Bo zwalniam cię! Zwolniłem cię! Wynoś się!
W dupie mam tą robotę, ale ty ruchałaś się z nimi, zanim sobie jeszcze nawet cycki zrobiłaś.
No i co z tego? Kto szefowi zabroni? Szefowej!
To on był szefem? Kurwa!